Tegoroczna dziesiąta odsłona Narodowego Czytania odbyła się w sobotę czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jednak w niektórych placówkach czytanie odbyło się w poniedziałek szóstego września. Tak właśnie było w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Słubicach, gdzie Moralność Pani Dulskiej autorstwa Gabrieli Zapolskiej czytali przedstawiciele słubickich mediów.
W dniu dzisiejszym odbyło się jubileuszowe, dziesiąte Narodowe Czytanie w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Słubicach. Narodowe Czytanie jest pod patronatem pary prezydenckiej i lekturą tegoroczną Narodowego Czytania jest Moralność Pani Dulskiej. Nasz ośrodek uczestniczy oficjalnie już czwarty rok w Narodowym Czytaniu, o czym świadczą tutaj upominki z poprzednich wydań Narodowego Czytania, które otrzymaliśmy od pana prezydenta. Tegoroczne Narodowe Czytanie odbyło się z udziałem przedstawicieli mediów lokalnych. Wcześniej to były służby mundurowe, władze samorządowe, a w tym roku przedstawiciele mediów lokalnych.
Scena przedstawia salon w burżuazyjnym domu. Dywany, meble solidne, na ścianach w złoconych ramach premia i Bóg wie jakie obrazy. Róg obfitości, sztuczne palmy, landszaft haftowany za szkłem. Pomiędzy tym stara, piękna serwantka, mahoniowa i empirowany ekranik. Lampa z abażurem z bibuły, stoliki, a na nich fotografie. Rolety pospuszczane, na scenie ciemno. Gdy zasłona się podnosi, zegar w jadalni bije godzinę szóstą. W czasie pierwszych scen powoli rozwidnia się. Wreszcie rozwidnia się zupełnie, gdy story podniosą. Z pewnością wszystko, co dzieje się w ramach akcji Narodowego Czytania, sprawia, że dzień ten jest znaczącym świętem polskiej literatury.